Pytam się, Dawidzie.
I dobrze, niech robi, a nie siedzi na tej kanapie.
3 po 3.
Do naszego turnieju zaangażowaliśmy wszystkich zawodników KGHM Zagłębie oraz dwóch członków sztabu szkoleniowego, trenera bramkarzy Tomka Króla oraz analityka Dawida Dawidziaka. Zawodnicy zostali dobrani w pary z kolegami z pokoju i w tych parach będą rywalizowali w pierwszej rundzie. Zasady turnieju są następujące. Każdy z zawodników dostaje losowo wybrane 3 pytania dla swojego przeciwnika. Uczestnicy przepytują się naprzemiennie, a przeciwnik ma 7 sekund na udzielenie odpowiedzi na pytanie. Za prawidłową odpowiedź przyznawany jest punkt. Wygrywa zawodnik, który po 3 rundach ma najwięcej punktów. W przypadku remisu o losach awansu rozstrzyga dogrywka. W dogrywce zawodnicy mają za zadanie wymienić jak najwięcej zawodników lub drużyn ze wskazanej ligi lub państwa w ciągu 30 sekund. Obaj zawodnicy rozpoczynają od licytacji, w której wskazują, jaką liczbę będą w stanie wymienić. Zawodnik, który wygra licytację, podejmuje wyzwanie. Jeżeli uda mu się wymienić wylicytowaną liczbę w ciągu 30 sekund, przechodzi dalej. Jeżeli nie, awansuje jego rywal. Czas zacząć zabawę.
Okay.
Czyli jak skończy pytanie, to zaczyna się czas.
Tak.
Dobra.
Wymień 3 sklepy z meblami.
Obi, Ikea i Meble Bodzio. Wymień 3 gry komputerowe.
Counter-Strike 2, Dota i Liga Legend. Wymień 3 skoczków narciarskich.
Kamil Stoch, Piotr Żyła i... No nie.
Jak możesz Adama Małysza nie powiedzieć? <laughs>
Wymień 3 kluby piłkarskie z pierwszej ligi.
Arka Gdynia, Zagłębie Sosnowiec, nie, Chrobry Głogów, Wisła Kraków.
Jest.
No i brawo, Bartek Łódka.
Jest.
To lecimy od
Powodzenia, stary.
Powodzenia, bracia.
Telefony macie?
Ale się stresuję tych pytań.
Już. Teraz gracie 3 po 3. Kto wygra w 3 po 3 może wybrać, czy pierwszy odpowiada, czy pierwszy zadaje pytanie.
Daj, bo cię zaglądam. 3 po 3. 3 po 3.
I co? Wygrałem.
Odpowiadasz czy pytasz?
Brawo!
Tak? <laughs> 1-0.
Już mogę zadawać?
Możesz.
Wymień 3 zwierzęta, które mają ogon.
Lis, kot, pies.
Co to jest za pytanie?
Mogę? Mogę? Wymień 3 zawodników z Premier League.
1-0 leci.
Wymień trzy rzeczy, które mogą być wykonane z drewna.
Biurko, krzesło, stolik.
1-1.
Ale presja teraz jest.
Licytujecie się, kto z was więcej wymieni włoskich klubów. I macie na to 30 sekund.
No 7. <laughs> Wymienię chyba 7.
To ja nie.
Serio?
Nie.
Czekaj.
Nie wymienię. Nie wymienisz.
No to
Jest.
No tak o, Juventus, Roma, Lazio, Fiorentina, Calcio, Parma.
Jest.
Parma.
Jaki wstyd to może być. Wymień trzech wychowanków Zagłębia.
Arkadiusz Woźniak, Damian Dąbrowski, Mateusz Dziewiatowski. Wymień trzy marki telefonów.
Samsung, iPhone, Huawei. Wymień trzy rodzaje sportów wodnych.
Waterpolo, w sensie piłka taka rzucana i...
Waterpolo?
No stary, i Ej no.
Wymień trzy państwa mniejsze od Polski.
Czechy, Węgry, Słowacja. Wymień trzy najlepsze prezenty ślubne.
Kolczyki. Nie, nie. Szczerze.
Wymień trzy sposoby, aby uszczęśliwić drugą osobę.
Nie, ciężko.
Dobra, to dawaj. Nie no, zadaj.
Wygrałem.
A, Aha, no dobra.
Są trzy pytania.
W pierwszej rundzie.
Gratulacje, Krzysiu. Krzysiu, dzięki, nie?
Wymień przynajmniej trzech zawodników z Ligi Hiszpańskiej.
Suso, Ocampos, Lewandowski. Mogę wymienić Szczęsnego, bo nie wiem, czy Suso gra. Wymień cztery kraje z Europy.
Polska, Niemcy, Belgia, Austria. Wymień trzy żółte owoce.
Banan, mango. Też jest mango żółte. Żeby nie było, mango jest żółte.
Powiedz dziękuję w trzech różnych językach.
Thank you, danke, dziękuję. Jeszcze coś masz tam do powiedzenia?
Wymień cztery rasy psów.
Sharpei, Bulldog, Dog i Chihuahua.
Kapitalnie. A to było najtrudniejsze.
Wymień trzy legendy Zagłębia Lubin.
Arkadiusz Woźniak, Lubomir Guldan, Jarosław Bako.
A tego bym nie wiedział, a ty będziesz wiedział. <laughs> Wymień trzy seriale.
House of Cards, La Casa del Papel i ostatnie to <laughs> będzie...
Ej! Ja bym zaczął Kiepscy Miodowe Lata, bo tylko takie znam. Czego.
No i panowie, do następnej rundy przechodzi Jarek Jach.
Dzięki.
Jarosław, czyli mamy kolejną rundę.
Wymień trzy elementy budowy samochodu.
Koło, karoseria, szyba.
Możesz jeszcze mówić.
Brawo.
Brawo. Brawo, super, jesteś gość.
Name three things that are bigger than man.
Bigger than man?
Yeah.
Mountain, tree, car.
Yeah. 1-0. Ostatnie, broń się.
Dawaj. Barcelona, Real, Atletico Madryt, a Liverpool, Chelsea, City, Borussia, Bayern, Sporting i Benfica.
Chelsea nie ma.
Chelsea nie ma.
Nie ma Chelsea. No to Sevilla.
Sevilla nie ma.
No to Paris Saint-Germain. Kurna, jestem dobry!
Seconds.
1 second.
No, 1 second. 1 second left.
It was last second.
So was last second.
Yeah.
So I win.
Yeah, you win.
Thank you.
Dobra. Wymień trzech sąsiadów Polski.
Niemcy, Słowacy i Białorusini. Stresujące to jest.
No, ja już się zapociłem.
Wymień trzy zielone warzywa.
Brokuły, kalafior i co, ogórek? Kalafior może być zielony?
Adam, ja ci mogę to zaliczyć, jak chcesz.
Raczej nie zaliczymy.
No, wymień trzy rzeczy, które nigdy się nie kończą.
Dzięki.
Wymień trzy kluby piłkarskie, które w barwach mają kolor pomarańczowy.
Zagłębie Lubin, Szachtar Donieck. Drużyna National Team, Holland Team.
Wybrzeże Kości Słoniowej.
30 sekund.
No.
Na początku macie licytację. Musicie się przelicytować, kto powie więcej reprezentantów Polski.
Jeden. <laughs> No nie wiem, 5.
Dwa. No nie wiem, ja się nie znam, z 9.
10.
11. Wszyscy, tak?
13.
Dobra, jedź z tym.
Serio?
No.
Dobra, Fabiański, Wojt... Już?
Czekaj, czekaj. Jeszcze. 3, 2, 1.
Dobra, Fabiański, Szczęsny, Bereszyński, Glik, Grosicki, Błaszczykowski. Ale musiał być choć jeden mecz, tak? Mogę powiedzieć Arek Woźniak? Czy się nie... No, Arek Woźniak, Zieliński, Krychowiak, Szymański, Szymański. Jeszcze dwóch? Kurde, wiadomo, nie? Moder, Puchacz.
A ile czasu zostało? 3 sekundy, wiedziałem, to nie jest takie łatwe.
To na pewno.
Ja nie wiem.
Życzę ci powodzenia.
Również.
I powodzenia w dalszej rundzie.
Ja tego będę wymieniał. Wymień 3.
3 po 3. Co to kurwa? Dawaj raz. 3 po 3. Ja mam kurwa z nim grać.
Wymień trzy rzeczy w skrzynce z narzędziami.
Młotek, wiertło i śruba. Wolę jedziemy, chłopie. Wymień trzy przybory kuchenne.
Garnek, patelnia, ścierka.
Dobra, umiem wszystko.
Wymień trzech królów Polski.
Bolesław Chrobry.
Wymień trzy owady, które mogą latać.
Mucha, pszczoła i osa. Wymień trzech dziennikarzy sportowych.
No. Dziękujemy.
Wymień trzech pracowników Zagłębia Lubin.
Ignat, Mateusz i Adik.
Dobrze.
Wymień trzy sztuki walki.
Karate, K1, MMA. Wymień trzy piłkarki nożne.
Ewa Pajor. No i na tym chyba zakończymy.
Wymień cztery potrawy.
Spaghetti, ryż z kurczakiem, pizza i sushi.
Kurwa, było przyprawy.
Serio? No, ale proszę. Michał, wymień cztery zwierzęta, które żyją w lesie.
Lis, sroka, sarna.
Cztery.
Trzy.
Cztery.
Ja chcę zadawać pytanie pierwsze. Wymień 4 rodzaje ciast.
Tiramisu, szarlotka, orzechowiec.
4 było.
4 miało.
Aha! Wymień trzy rzeczy, które możesz zjeść.
Banan, jabłko, ogórek.
Co to za pytanie w ogóle?
Wymień trzy owoce z pestkami.
Arbuz, mandarynka, pomarańcza.
Kurde, takie trudne to jedno.
Ja pierdzielę, ale ma...
Jedno jest, Jedno jest trudne ogólnie.
To on jest w kolejnej rundzie.
W sensie to nie jest trudne, ale takie na 7 sekund to jest...
Tak?
No.
Nie stresuj mnie.
3 po 3 tradycyjne.
Trenerze Tomku, proszę wymienić trzech superbohaterów.
Spider-Man, Iron Man i Batman.
Świetnie. A Karol Sitarski?
A tu mamy jednego.
No i to jest to takie trudne, to bym nie wiedział.
Zostaw mi na koniec.
Daję ci to od razu z orkiestrą. Wymień trzy rzeczy, które mogą być zepsute.
Zegarek, telefon, lampa.
No, świetnie.
Waszą dogrywką są piłkarze o nazwisku na literę K.
12.
Ile tam jest czasu, to?
30 sekund.
13.
Pas.
Dobra, to Jarek. Uwaga. 3, 2, 1, start.
Król, Krzynówek, Kotorowski, Kroos, Kimpembe, Krzyżak, Krzyżanowski. Kluivert. To od Karola. Gratulacje!
Licytacja!
Wymień trzech trenerów piłkarskich.
Guardiola, Mourinho i Włodarski.
Wiedziałem. Musiałem szybko powiedzieć, bo byłem obsrany.
Wymień czterech bramkarzy z Ekstraklasy.
Hładun, Jasmin Burić, ale wiesz, pustkę w głowie masz, ty nie? Teraz, no.
Wymień trzech freak fighterów.
Wiewiór. Nie wiem.
Jaś Kapela.
A, no ten, bad boy.
Specjalnie nie odpowiedziałeś.
Nie.
Przecież ty musisz wiedzieć.
Miałem dziurę, ja tego nie oglądałem nigdy w życiu.
To jest ustawione, żebym przeszedł dalej.
Też ci nie dam przegrać.
Najsmutniejszy zwycięzca.
Chyba że za to jest dzień wolny.
Wchodzi na półfinał, no chcesz wygrać.
To jak Adaś dasz, to powiem ci, podaję grę. Teraz już. Wymień trzech prezydentów USA.
Nie dam tego. Odpuszczę.
Reprezentanci Polski, dowolnie jacy, przeszli, przyszli, obecni.
12.
13.
To mów.
Moment, moment. Zagrałem to, panowie. Zobacz pierwszych dwóch, co się dzieje.
3, 2, 1.
Dąbrowski, Woźniak, Krzynówek, Boniek, Dudek, Teodorczyk, Lewandowski, Zieliński, Krychowiak, Klich, Błaszczykowski, Piszczek. Ilu jeszcze? Kuszczak, Boruc.
25 jesteś w stanie zmienić.
Że czasu nie starczy później, czy co?
No, na 30 nie, ale
Adaś, brawo.
I tak lepiej tutaj niż w pierwszej rundzie.
Wymień trzy kraje na literę P.
Polska, Portugalia, Paragwaj.
Wymień trzy rzeczy, których nie kupisz w galerii handlowej.
O Jezus, nie wiem, warzywa, owoce, nie wiem, kupisz wszystko w galerii. Już są takie czasy, że człowieku.
Auto, dom.
Auto też kupisz, bo przecież na środku galerii zawsze stoi jakieś.
No, nie kupisz.
Dobra, szczęścia, no dobra.
Wymień trzy kraje, które wygrały choć raz Mistrzostwo Świata w piłce nożnej.
Niemcy, Włochy, Hiszpania.
No, chyba tak.
Wymień trzy przedmioty, które są potrzebne na siłowni.
Spodenki, koszulka i ręcznik. Chciałem wymienić sprzęt <laughs> siłowni. Dobra. Wymień czterech zawodników narodowości włoskiej.
Di Marco, Donnarumma, Frattesi i Immobile.
Brawo.